Witam, pokażemy, jak już ogracowane buraczki są. O, widać, że zielsko też jeszcze rośnie. Ktoś słabo zrobił. O kurczę. No ale buraczki ożyły, jak zostały ogracowane. Widać, jak ładnie wyglądają, mimo że zielsko <laughs> jeszcze rośnie. Ale nie jest źle, lepiej jest jak było. Trzeba będzie poprawić, ale to jak zielsko podrośnie dopiero. Szpinak tu też ogracowany. Też już ożył. Z zielska, tutaj mniejszy. Wiadomo, że zielsko się trafia, bo nikt nie ogracuje idealnie. Nie da się. Może się da, ale jakoś się nie da. Tu sałatka, jak ruszyła do ataku, rośnie. Jaka duża. Też ogracowana. Tu gruszka nieogracowana graczką trzeba, bo ręcznie to było męczarnia. No a teraz będziemy ten jarmuż gracować tutaj. Nie chcę mówić o tym szczypiorku. To jest dopiero zarośnięte. Masakra. Jeszcze wąż rzuciłam tutaj. Zamiast go wyciągnąć. Muszę go wyciągnąć. Puszcza. Też był ogracowany, ale słabiutko. Tam zielsko, tu zielsko, tu zielsko. Czy trzeba poprawić. Koperek. Zielsko większe jak koperek. Też zaraz ogracujemy. Szczypiorek zarośnięty. Tu już wyrwane. Będzie trzeba coś zasiać. Rzodkiewkę będziemy wyrywać. Wrosła. I nie będziemy gracować później po wyrwaniu dopiero. No i szpinak, który trzeba ogracować. I się bierzemy do pracy. Witam ponownie. Będziemy gracować ten zarąbany, że tak powiem brzydko, szczypiorek. Prędzej go podlałam, to teraz lepiej powinno się wyrywać to zielsko. Podlałam, ale ciężko idzie coś. Trzyma się. Bardzo się ukorzeniło. Widać szczypiorek zakwitł, ale to nie przeszkadza. Się zetnie. I puści od nowa.
O, jarmuż urwał. Już trudno po nim. To nie pośpieszy, bo jest gęsto. To nie pośpieszy się. Gęsto jest ten. Siedmiolatka jest gęsto, bo się rozrosła. I zielska jeszcze full. Graczką to może by szybciej to zrobił, ale jak tutaj się dostać z graczką? Całe wiadro muszę przynieść znowu ten pojemnik, co miałam na zielsko. Wiaderko to szybko się zapełni. Musiałam chwilowo iść, bo mi piesek wszedł, a nie może tu wchodzić. Mała przerwa była. Niewidoczna. No, tu zlałam porządnie. W środku widać już, ile wody nalałam. Ale jutro nie będzie podlewane. To dlatego dzisiaj podlałam. Jutro do pracy się pojedzie. Sprzedawać ten towarek. No i prawie dwie rydlineczki są ładne. Przy brzegu jest najgorzej, bo dużo nie podleje się i uchodzone to jeszcze bardziej gorzej się wyrywa. W taki sposób bawienie się w tunelu to bawią się tylko mali gospodarze. Duży gospodarz to nie ma czasu na takie bzdety. Woli wjechać opryskiem, opryska wszystko, natnie, pojedzie, sprzeda. Klienci w supermarketach kupią. I szczęśliwi, jak to mówią. Teraz zagracujemy koperek. Koperek tutaj nitki. Też pełno zielska, jak zawsze, wszędzie. Okrzywki ładne. Prawda, tyle tego zielska, co tutaj jest, to jakby zioła z tego zrobił, to byłoby fajnie. Szczypiorek dalej. Szczypiorek później będziemy gracować.
Dużo podlewałam i się żółty zrobił w niektórych miejscach. Niestety od wody się robi żółte. Szczególnie koperek jest wrażliwy na wodę, bo zimna woda leci z kranu. Gdyby był staw, to wtedy by było dobrze. Pompy i wtedy by podlewać można było. To na luto jeszcze pół biedy, bo się wyrwie to zielsko w miarę jak się podleje. Wiadomo, że częściej trzeba znowu wyrywać, ale na polu się nie podleje, a takie zielsko się krzani. To jest dopiero problem. Ja też mam warzyw na polu hektar zasiany. To jest w czym robić. Ale klienci mówią, że rolnik śpi, a samo rośnie. Ciekawe, co rośnie, zielsko czy, czy towar. Słychać pieski w tle, ale lepiej niech tam lecą, jeżeli mają to mi przylatywać. Przygarniam na bok, tak to z jednej strony wezmę to zielsko, a później z drugiej. Troszkę dzisiaj robię w rękawicach, bo te ręce stały po nosie, nie robiąc w rękawiczkach, to normalnie łapy są okropne. Już na kremy nie wiadomo jakie kupować. Nie działają. Ale lepsza praca jest na gołe ręce niżeli w rękawiczkach, bo czuję, czy to jest zielsko, czy to jest koper, czy tam inne rzeczy. No ale cóż. Mówią, że ręce ważniejsze niżeli towar. Dla zdrowia. Chociaż tu i tak nie pryskane to. No ale od zielska się odznaczają. No brzydkie łapy się robią. Szorstkie, brzydkie po prostu. Jak ktoś pracował w polu trochę, to wie. To żeby wyniósł pięć zielska, to tak, a nie wynosić za każdym razem ileś skrzynek. Trochę za gęsto zasiałem ten koperek. Już w ogóle mi ciężko jest wyrwać to zielsko. Staram się po korzeniach poznawać, czy to zielsko, czy to koper.
Myślałam, że to tak gęsto zasiany koper, a to takie trawsko. Ogólnie to brzydki ten koper. Nie podoba mi się. Dobrze, starczy tego koperku dwoma rękoma, lepiej będzie mi się robiło.